Roślina rosnąca na dachu warszawskiego Pałacu Kultury i Nauki nosi nazwę Trofima. Od imienia Trofima Łysenki, który nie jest jej jednak jej twórcą, jak mylnie twierdzą specjaliści od mitów i legend miejskich. Trofim Łysenko był y, natomiast y, twórcą pseudonauki y, zwanej łysenkizmem, y, która odrzucała współczesną genetykę i kwestionowała y, prawa dziedziczności. Uważał genetykę za burżuazyjną naukę skupioną wyłącznie na jednostce i jej wrodzonych cechach. Przeciwstawił jej swoją teorię, zakładającą nieograniczone możliwości przekształcania organizmów metodą zmian środowiskowych. Teoria ta zakładała, że organizmy kontrolowane przez warunki środowiskowe mogą przy odpowiednich ich oddziaływaniu zmienić się w zupełnie inny gatunek. I tak na przykład hodowlana świnia wpuszczona do lasu po pewnym czasie stanie się prawdziwym dzikiem. Teorie Łysenki były propagowane przez władze socjalistyczne, ponieważ wpisywały się w obowiązujący ówcześnie dyskurs polityczny. Wracając do rośliny, została ona nazwana imieniem naukowca, ponieważ dla ówczesnych władz stanowiła idealny przykład potwierdzający jego teorię. Paproć samosiejka, która zawędrowała na dach Pałacu Kultury i Nauki pod wpływem silnie zideologizowanego środowiska, przekształciła się w organizm żywiący się ideologią. Dziś uważamy, że była to zmiana ewolucyjna, a roślina zmieniła swój sposób odżywiania z samożywnego, czyli fotosyntezy, na cudzożywny, czyli ideosyntezę. Prawdopodobnie stało się to na skutek kwaśnych deszczy i oczywiście skażenia środowiska. Liście trofimy, choć są zielone, nie zawierają chlorofilu. Chlorofil jest zielonym barwnikiem roślinnym, który absorbuje światło słoneczne potrzebne w procesie fotosyntezy, w wyniku którego roślina sama sobie dostarcza składników odżywczych. Wobec tego trofima wykształciła mechanizm umożliwiający jej przemianę abstrakcyjnych wartości w wysokoenergetyczne wiązania A T P i N A D P H, które uczestniczą w przemianie dwutlenku węgla i cząsteczek wody w pożywne dla roślin cukry.